Witam. No na pewno zawodników, którzy nie będą mogli wystąpić w meczu z Widzewem Łódź, wypada nam Krzysiu Król z dwóch powodów, jak Państwo wiedzą. To jest i kontuzja, i absencja za kartki. Pozostali zawodnicy są do dyspozycji. To jeśli chodzi o absencję, wszystko z mojej strony. Myślę, że dzisiaj więcej czasu zostawmy młodym zawodnikom, bo to są chłopcy, którzy byli teraz, grali dwumecz w reprezentacji, więc trzeba im poświęcić dużo czasu. Nie, no to umawialiśmy się ostatnio, już rozmawialiśmy. Tak jak mówię, tutaj zalecenie lekarskie jest, żeby te 6 miesięcy od urazu jednak Wojtek nie występował w meczach i my tutaj oczywiście szanujemy zdanie lekarzy, on jest najważniejsze i na pewno nie będziemy go podważali, więc tak jak mówię, za 2 tygodnie gdzieś mija ten termin, na pewno go dotrzymamy i dopiero po tych 2 tygodniach podejmiemy wspólnie z lekarzami, ale to oni będą mieli głos decydujący, czy Wojtek będzie brany w szerokiej kadrze już na mecz, czy dalej będzie tylko trenował i będzie pod okiem lekarzy. Ja wiem, że wszyscy byśmy chcieli, Wojtek najbardziej chyba, natomiast pamiętajmy, no takie powroty są bardzo ciężkie i głowa chce, serce chce, ale jednak 6 miesięcy od tak poważnego urazu, jakie było zerwanie i rekonstrukcja wiązadeł krzyżowych, to jest taki okres minimalny, żeby te wiązadło mogło zacząć funkcjonować tak jak przed urazem. Trzeba szanować, naprawdę Wojtek jest tutaj bardzo ważną układanką w tym naszym zespole, ma ogromny autorytet i mir w zespole i w szatni. Jego rozrywa, to widzimy wszyscy i zdajemy sobie z tego sprawę, ale tak jak mówię, zdrowie zawodników jest kluczowe. Najważniejsze, pamiętajmy, że my nie potrzebujemy zawodnika na parę minut, my liczymy na to, że Wojtek wróci i tak przed urazem wesprze ten zespół pełny sił, zdrowia na dłuższy moment, więc tak jak mówiłem prędzej. Znaczy z Darkiem jest tak, że wczoraj był chory, dzisiaj najprawdopodobniej wyjdzie w zajęcie, jego znak dalej jednak stoi pod znakiem zapytania, natomiast myślę, że to jest taki znak zapytania mniejszy i będziemy w stanie skorzystać z Darka. Nie chciałbym się wypowiadać na tematy, wiadomo, że życie sportowców to również te takie rzeczy papierowe, bym powiedział, jak kontrakty. Dla nas najważniejszy jest mecz z Widzewem, Darek jest skoncentrowany i nad tym, z tego go na ten moment rozliczamy. Te rzeczy, bym powiedział, logistyczne zostawiamy sobie po spotkaniu z Podbeskidziem Bielsko-Biała, więc najważniejsza jest teraz pełna koncentracja, bo jest to jeden z tych elementów, których nam brakuje. Pełna koncentracja, żeby wykonać zadanie, jakie w piątek będzie powierzone przeciwko nam i tego oczekujmy i od piłkarzy. Liga jest bardzo wyrównana, jak pan widzi, to naprawdę decydują szczegóły. To, co teraz akcentowaliśmy przed chwilą, koncentracja, to jest to, co gdzieś nam w którychś meczach brakuje. Stwarzamy sobie sytuacje, ale z jednej strony musimy je zacząć wykorzystywać, a z drugiej strony, no, żeby wygrać, to jest tak pamiętne mecze z Zagłębiem czy z Cracovią. Między innymi jakaś bardzo dobra interwencja bramkarza, Powoduje to, że dostajemy pewności siebie i ten mecz przeważamy na swoją stronę, więc tak jak mówię, wymagajmy od naszych zawodników i na tym się koncentrujemy, żeby byli skoncentrowani na swojej pracy, którą za niedługo będą musieli wykonać na boisku. Na pewno Widzew to jest całkiem inny zespół niż widzieliśmy na przykład w pierwszym meczu na Łazienkowskiej. To od tego czasu włodarze klubu dokonali naprawdę bardzo, bardzo spektakularnych, może nie, ale wzmocnień naprawdę takich, bym powiedział, jeśli chodzi o nazwiska i CV zawodników mocnych. I nie sugerowałbym się tutaj występami Widzewa z pierwszych meczów, natomiast to jest też odpowiedź jak gdyby na pierwszą część pana pytania. No, jest to zespół, który w tabeli jest koło nas. Dla nas mecz arcyważny, bardzo ważny bym powiedział i bardziej koncentrujemy się na sobie, jeżeli jest tam pewna niewiadoma, niż nad zespołem przeciwnika i dla nas nasi zawodnicy są najważniejsi i musimy być do tego meczu mega skoncentrowani. Mamy 3 scenariusze przygotowane, będziemy podejmowali je na bieżąco, zobaczymy. Tak jak mówię, dla nas najważniejsze dzisiaj 100% to jest mecz piątkowy. Nad nim się koncentrujemy, decyzje będą zapadały po meczu, jesteśmy przygotowani na różne warianty. Natomiast no, taki mikrocykl mają wszyscy i tutaj nie szukałbym jakichś podtekstów. Wiedzieliśmy prędzej, że coś takiego nastąpi, więc do tego żeśmy się przygotowali. Decyzje tak, rozumiem, natomiast no, decyzje były podjęte po meczu z Wisłą Kraków, jak wracaliśmy. Natomiast o tyle to było bezpieczne, że mieliśmy czas na przygotowania, natomiast zawodnicy, którzy wystąpili w drugim zespole, w większości to byli piłkarze, którzy potrzebowali meczu, którzy potrzebowali tego dodatkowego bodźca i wykorzystali to. I tak jak powiedziałem, na ten moment decyzje odnośnie kto zagra w drugim zespole zapadną po meczu z Widzewem Kraków. Dzisiaj naprawdę pełna mobilizacja wszystkich zawodników, wszystkich pracowników klubu jest na mecz z Łodzią, który rozegramy i jak gdyby dopiero wszystko, co się wydarzy, to około godziny 21 w piątek.